Witajcie kochani, jest 19:45, jesteśmy teraz pod słowacką granicą, przyjechaliśmy sobie tak rekreacyjnie na Sylwestra. Chciałabym Wam pokazać mój strój sylwestrowy dnia. No i mam na sobie taką sukienkę granatową, którą kupiłam w tamtym roku w New Yorkerze. Wygląda tak, jak wygląda. <laughs> No takie są tutaj akcenty jakby z gazet lub coś takiego. Do tego mamy takie grafitowe rajstopki. No i pożyczyłam klapusie tym razem <laughs> od mojego męża. No i jeśli chodzi o biżuterię, to mam tutaj te kolczyki, które miałam w ostatnim filmiku, takie granatowe kule. Paznokcie tak jak widać, niebieski lakier, troszeczkę brokatu, no i zrobiłam sobie stempelki z Essence. Włosy słyszałam w telewizji, że w tym roku na Sylwestra powinny wyglądać naturalnie, więc tylko je <laughs> umyłam i wysuszyłam i wyglądają tak. Wpiłam sobie kwiatek, żeby było bardziej egzotycznie. No i jeśli chodzi o pozostałą biżuterię, no to mam tutaj jeszcze na ręku takie świecące bransoletki. Może Wam zademonstruję, jak świecą w ciemności. Uwaga! Właśnie tak. No i tak by się prezentowało mój sylwestrowy strój dnia. Wrzucę ten filmik już w nowym roku, ponieważ nie mam dostępu do internetu, więc życzę Wam szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!